Cześć, dzień dobry. Siemano, witajcie, z tej strony Ces. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować pierwszą część nadchodzącej kolekcji jesień-zima 2020-2023, czyli AESTHETIC LOGO SWEAT. Zapraszam. Jak już się możecie domyśleć, jest to pierwszy z cyklu dropów od OVER DYED, jaki planujemy wypuścić na nadchodzącą jesień i zimę, obecną jesień i zimę. I w tym właśnie dropie przygotowaliśmy dla Was podstawowe, basicowe komplety dresowe. Po ostatniej, nazwijmy to mniej minimalistycznej, na pewno bardziej odważnej kolekcji ozdobionej nadrukami, co raczej tutaj w OVER DYED nie jest zbyt częstym zabiegiem. Przygotowaliśmy dla Was coś dużo bardziej minimalistycznego, coś dużo bardziej na co dzień i coś też, co myślę, że trafi do szerszego odbiorcy, do osób, które na co dzień preferują jednak bardziej taki zrównoważony styl, ale jednak też nazwijmy to nie codzienny, bo dresy, komplety dresowe, które dla Was przygotowaliśmy, na pewno nie są zwykłymi, generycznymi, wielkimi, oversize'owymi czy workowatymi bluzami, jakie na co dzień aktualnie widzimy, czy w internecie, czy na po prostu gdzieś tam ludziach, których widzimy dookoła siebie. Oczywiście zanim przejdziemy do konkretnego omówienia bluz i spodni, to zapraszam Was serdecznie do śledzenia mojego Instagrama, którego znajdziecie tutaj na górze oczywiście. No i tam na pewno przez najbliższe dni będziecie mogli więcej informacji o tych kompletach dresowych się spodziewać. I tam też na pewno informacje o przyszłych dropach, które już niebawem, no bo mamy już tu przygotowane rzeczy, a też jakaś część jest w fazie końcowej, jakaś część jest już na magazynie, także na pewno w niedługim czasie zaskoczymy Was bardzo pozytywnie. Tymczasem przejdźmy do tego, co jest klucz dzisiejszego filmu, czyli dresy AESTHETIC LOGO SWEAT. Cały komplet, czyli AESTHETIC LOGO SWEAT Set, nazwijmy to, składa się z dwóch części, czyli AESTHETIC LOGO Pants, no tak mi się wzięło w tej kolejności, i AESTHETIC LOGO Hood, czyli bluza i spodnie dresowe. Wykonane są obydwie te rzeczy z dzianiny pętelkowej, czyli klasyczna pętelka, nie jest to misiek, French Terry, czyli po prostu frotę. Gramatura 340 w tym przypadku, jest to blend bawełny i poliestru, 10% poliestru dla wzmocnienia struktury i 90% bawełny, która tak naprawdę jest zewnętrzną tkaniną. Poliester jest tylko wewnątrz, tego tak naprawdę nie jesteście w stanie wyczuć, że w rękach.
Nosząc tą tkaninę, że bawełna ma jakikolwiek, czy tam dzianina ma jakikolwiek domieszkę poliestru. Jest to naprawdę fajny zabieg dla takiego dresu, którego się nosi częściej, to na pewno jest dobra rzecz, bo jeżeli ma być to rzecz użytkowana, no nazwijmy to codziennie, no to jest narażona na większe zużycie, przez co ten dodatek poliestru bardzo dobrze się sprawdza, żeby po prostu jak najdłużej ta rzecz była świeża i po prostu nic się z nią nie stało. Bluzy, jak widzicie, dostępne są w trzech kolorystykach, dwóch tonalnych, takich lekko szarawych, przyciemnionych. Kolorystyka Monk Brown, czyli taki brązowy właśnie przyszarzony lekko, tonalny, bo kolor ziemi oczywiście, czyli jest to moja paleta barw, moja, no tak, w której ja się lubuję. I zresztą wy też. Kolor Icy Grey, troszeczkę nawiązujący do poprzedniego release'u od OVER DYED, czyli Waffle, Waffle Knit Top. Jeszcze oczywiście pokażę Wam kolorystykę czarną, bo jej nie pokazywałem tutaj. Ale no oczywiście czarny kolor, no to po prostu czarny, klasyczny, can't go wrong. I tutaj bardzo fajnie też jedyny minimalistyczny branding tutaj na tej bluzie się prezentuje. Jak już bluzę mam w ręku, to ją sobie omówimy. Co tutaj można by w niej wymienić jako jej feature'y? To ma ona podwójny kaptur. Jedną z moich ulubionych cech tej bluzy jest na pewno dodatkowy kołnierzyk tutaj w tym miejscu, który no po prostu fajnie to wygląda, dużo bardziej elegancko i estetycznie jest on wykończony, nie jest taki luźny. Do tego małe minimalistyczne logo na piersi, duża pojemna kangurka, lekko opuszczone rękawy, ale nie jest to krój workowaty, oversize'owy, czy no delikatnie cropped akurat można sobie zrobić, to zaraz do tego przejdziemy. Jest to krój relaxed, na pewno nie jest to bardzo duży oversize. Jeżeli byście chcieli utrzymać krój oversize, to wystarczy, że pójdziecie size up. Niedługo na moim kanale i na TikToku udostępnię film, w którym pokażę, jak bluza wygląda już na size up i size down, bo bez problemu właśnie można w niej w ten sposób wziąć, żeby otrzymać jakiś inny, konkretny efekt. Choć ja ogólnie preferuję true to size, ale powiem, że w XL też zaskakująco dobrze się czuję i wyglądam. Zresztą to zobaczycie na pewno. I takim najciekawszym featurem tej bluzy jest podwójny ściągacz z dwóch stron na dole. Znaczy sam ściągacz jest normalny, ale wewnątrz ściągacza mamy gumki z metalowymi stoperami, dzięki którym możemy sobie regulować ściągacz bluzy i w ten sposób możemy zrobić ją luźną i możemy również ją nosić w ten sposób, czyli jak aktualnie jest, nazwijmy to, modne cropped. Dzięki temu ściągaczowi można też to robić na różny sposób. Można ściągnąć ją z jednej strony, żeby utworzyć taki efekt podwinięcia się tylko powiedzmy z prawej czy z lewej, przez co no, można ją nosić na wiele sposobów. Jak już wcześniej wspomniałem, bluza wykonana jest z bawełny o gramaturze 340 pętelkowej, lecz ta bawełna jest naprawdę bardzo przyjemna w dotyku i do tego lekko, delikatnie śliska w wierzchniej warstwie i bardzo fajnie się leje, bardzo ładnie się układa na ciele.
Zresztą to bardzo dobrze widać po zdjęciach. Starałem się właśnie, tworząc krój do tej bluzy, stworzyć taką bluzę, która jednocześnie będzie luźna, ale będzie podkreślać sylwetkę i będzie się w niej wyglądało na dalej na szczupłą osobę, bo często jest tak, że ktoś zakłada jakąś oversize'ową, dużą bluzę i wydaje się wielki, taki naprawdę, wiecie, no po prostu jakby był 20 kilo cięższy. W tej bluzie tak nie jest. Dalej może nie jesteś chudziutki, nie jest slim, ale bluza nie pogrubia cię, co było w ogóle moim zadaniem przy jej projektowaniu. Omówmy sobie teraz jeszcze spodnie, czyli AESTHETIC Logo Pants. AESTHETIC Logo Pants, no to oczywiście spodnie dresowe, będące uzupełnieniem AESTHETIC Logo Hood, czyli wchodzące w skład AESTHETIC Logo Sweat. Spodnie mają, na co zwróciłem bardzo dużą uwagę przy ich projektowaniu, dość mocno działający i elastyczny ściągacz dolny, bo wiem, że to nie tylko dla Was, ale dla mnie też zawsze jest problemem, czy rzeczą, która po prostu, na którą zwracam uwagę i często nie jest to fajnie wykonane. Po prostu ten ściągacz dolny jest za szeroki, nie ściąga, szybko się rozwala, także tutaj przyłożyłem tego największą wagę. Dodatkowo ja też bardzo często to stosuję w swoich projektach, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, tak samo jak w kargosach mamy z tyłu dwie kieszenie nieregularne, mamy tutaj kieszeń wewnętrzną, a tu mamy kieszeń naszywaną z logo, również minimalistyczny branding. Tak samo jest tutaj. Bardzo lubię nieregularność w projektach i to też sobie w tym projekcie pozwoliłem stworzyć. No oczywiście mamy dodatkowo jeszcze sznurki wykonywane na zamówienie w kolorze ecru, takim off-white. Bardzo fajnie zakończone, ręcznie, nie ma tutaj żadnych metalowych elementów. Tutaj panel kryjący kieszeń i rzecz, o którą też mega zwracam uwagę, to jest chyba pierwsza rzecz, na którą zwracam uwagę przy dresach, przy doborze, kupnie dresów, czyli gruby, mocny ściągacz w pasie. Na tyle mocny i na tyle dobrze wykonany, że jestem w stanie wejść we wszystkie rozmiary od S poprzez M, L, a nawet w XL. I w każdych w pasie jest w porządku, więc tak naprawdę możecie sobie dowolnie tutaj regulować i powiem Wam tak, że też jeżeli chodzi o dobór rozmiaru, to jak najbardziej możecie tutaj pójść size up albo size down. Oczywiście size up no to będzie już duży oversize, szczególnie gdzieś tam na długości, czy powiedzmy w szerokości nogawki na dole, ale jeżeli pójdziecie size down, to będziecie mieli pantsy na pewno takie, no może nie slim, ale dopasowany będzie ten krój spodni. Będzie na pewno super leżał dla osób, które lubią takie właśnie dresy, które są przy ciele. I tak jak wspominałem przy okazji bluzy, wkrótce na moim kanale pojawi się film, w którym pokażę Wam i omówię różnicę pomiędzy tym, jak leży bluza w poszczególnych rozmiarach size up, size down czy true to size. Oczywiście spodnie też. Chciałbym jeszcze powiedzieć co nieco dwa zdania na temat jakby mojego, tego, czym się kierowałem Projektując tę bluzę. Tak jak mówiłem, właśnie dużo marek, czy dużo po prostu gdzieś tam na obecnym rynku jest po prostu bluz wielkich, ogromnych, które praktycznie już wyglądają tak samo, wszystkie po prostu gdzieś tam zaburzają tej proporcje ciała, estetykę, nie budują w żaden sposób sylwetki. Jakby ja też oczywiście nie ma co tutaj mówić, ja uwielbiam oversize'owe rzeczy, ale wiecie, niektóre rzeczy już są tak generyczne i takie podstawowe bluzy oversize są tak do siebie podobne, że możemy wziąć 3, 4, 5 marek losowo, jeżeli chodzi o ich bluzy, i każda bluza ma praktycznie taki sam krój i wygląda tak samo, różni się jedynie nadrukiem. I właśnie tworząc AESTHETIC Hood, AESTHETIC Pants czy AESTHETIC po prostu Sweatset, kierowałem się tym, żeby stworzyć komplet, który będzie się wyróżniał od innych kompletów, będzie minimalistyczny, luźny, przyjemny, a jak oczywiście sama nazwa o nim mówi, jednocześnie estetyczny. No i tak jak wiecie, lubię tworzyć ubrania, które podkreślają sylwetkę i wydaje mi się, nawet jestem myślę, że pewien, że tworząc AESTHETIC Hood udało mi się wykonać moją misję. Tym bardziej, że AESTHETIC Sweatset bardzo dobrze też prezentuje się, jak zresztą zdążyliście już zobaczyć na zdjęciach, na płci pięknej i dlatego też do sesji zdjęciowej, do tej części dropu udało mi się zaprosić dwie modelki, piękne dziewczyny, które no naprawdę super podkreśliły walory tego dresu. No i zdjęcia wyszły po prostu obłędnie. Zresztą na chłopakach też, jak widzieliście. Dodatkowo przy tym projekcie postawiłem sobie za misję też stworzenie produktu bardziej budżetowego, o bardziej przystępnej cenie, jednak nie tracąc na jakości. Więc akurat w przypadku tego produktu udało mi się to osiągnąć, rezygnując z takich procesów jak spranie, dekatyzacja, czy powiedzmy bardzo mocno oversize'owy krój przy zastosowaniu powiedzmy najbardziej możliwie grubej tkaniny, dzianiny. Dzięki zastosowaniu właśnie tych wytycznych udało mi się otrzymać produkt o dość przystępnej cenie. Szczególnie, że za cały komplet dresowy zapłacicie 499 zł. Myślę, że ta cena może być zaskoczeniem dla niejednego, nazwijmy to, fana OVER DYED, niejednego mojego followersa, niejednego mojego widza. Mam nadzieję, że jest to pozytywne zaskoczenie i że właśnie przemówi to do Was, do Ciebie, żebyś wszedł w posiadanie i żebyś to Ty stał się szczęśliwym posiadaczem i usatysfakcjonowanym użytkownikiem AESTHETIC Logo Hood, AESTHETIC Logo Pants czy AESTHETIC Logo Sweatsetu.
Mam nadzieję, że będziecie z niego zadowoleni tak samo jak ja jestem i stanie się on waszym go-to setem, jeżeli chodzi o po prostu komplet dresowy. To by było na tyle, moi drodzy. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam na drop. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to oczywiście wiecie, gdzie mnie szukać. No i oczywiście zapraszam Was też na backstage z sesji AESTHETIC LOGO SWEAT, który pokażę Wam się tutaj zaraz w filmach proponowanych. Dziękuję Wam serdecznie. Mówił do Was i dla Was Ces. Do zobaczenia na dropie. Trzymajcie się. Keep it lit. Dziękuję Wam. Do zobaczenia.